Posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt zaprzeczają, że niektórzy członkowie ich klubu planują przejście do P S L. Twierdzą przy tym, że takie informacje pochodzą od polityków innych partii. Co więcej, według prominentnego członka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, który rozmawiał z Polską Agencją Prasową, istnieje trzydzieści procent szans, że Szymon Hołownia pozostanie na czele partii, jeśli nie obejmie stanowiska w O N Z. Posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt kategorycznie zaprzeczają wtorkowym informacjom R M F F M, jakoby sześcioro parlamentarzystów tego ugrupowania złożyło akces do P S L, a inni sondowali przejście do K O w związku z brakiem wiary w przyszłość partii. Hmm, przeszedłby pan do P S L? Ugrupowania, które ma niższe notowania niż my? Pyta retorycznie poseł Rafał Komarewicz. W rozmowie z Polską Agencją Prasową zaprzeczają temu także inni posłowie z liczącego trzydziestu posłów klubu Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Hej. Przeprowadziliśmy już pewne rozmowy w tej kwestii. Kpi poseł Sławomir Ćwik, pytany o domniemane transfery. I żartobliwie dodaje, dwadzieścia trzy posłów miałoby przejść do Platformy, siedemnaście do P S L, piętnaście do Lewicy, siedemnaście do PiS, a dwadzieścia dwa do Konfederacji. Nigdzie jednak nikt się nie wybiera. Dwie osoby z klubu odeszły. Chodzi o Tomasza Zimocha i Izabelę Bodnar, którzy jakiś czas temu opuścili klub Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Ale dziś nikt w klubie nie sugeruje, że zamierza z niego wychodzić, podkreśla. Co dalej z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt? To są bajki. Nie sądzę, aby ktokolwiek wybierał się do P S L, a tym bardziej w takiej grupie. W polityce różne rzeczy widzieliśmy, ale na ten moment Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt nie grozi żaden rozłam, zapewnia poseł Bartosz Romowicz. Mhm. Myślę, że ktoś rozpuszcza plotki. Jesteśmy naprawdę zgraną drużyną i nie ma żadnych obaw, że ktoś od nas przechodzi do innych klubów, zapewnia posłanka Agnieszka Buczyńska. Mówi tak. Uważam, że jeśli ktokolwiek z posłów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt zamierzałby odejść do innej partii, zdradziłby naszą organizację i wyborców, którzy na niego zagłosowali, mówi poseł Kamil Wnuk. I dodał, że skoro mamy jakiś kryzys, a mamy, powinniśmy zrobić wszystko, żeby naprawić tę sytuację, nauczyć się na błędach, odbić się do góry, pomyśleć o nowych pomysłach programowych. Mu po prostu wziąć odpowiedzialność za robotę, którą mamy do wykonania i iść do przodu, wybierając nowego przewodniczącego, który pociągnie ten statek dalej, dodaje. Doniesieniom R M F F M zaprzeczał też rano w radiu Tok F M szef klubu Paweł Śliz. No proszę się nie obawiać, nikt nie rozmawia, nikt nie ucieka z tego statku. Zresztą jesteśmy umówieni w jednej podstawowej rzeczy między wszystkimi klubami koalicji rządzącej, że przez czas tej kadencji nie będziemy, nazwijmy to, podbierać sobie posłów. Nie będzie transferów między poszczególnymi klubami, deklarował. Kto może zastąpić Hołownię? Równie kategoryczny był na wtorkowej konferencji prasowej marszałek Sejmu.
Lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Szymon Hołownia. Większej głupoty w życiu nie słyszałem. Jeżeli ktoś mówi, że posłowie zastanawiają się nad zmianą przynależności, to niech mi wskaże ich nazwiska. Nie ma takich posłów, powiedział. Nie ma ani jednej osoby, która rozważałaby odejście z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Wszyscy kierują energię do środka, zapewniał Hołownia. Nas się rozbić nie da, dlatego że jesteśmy zgraną paczką, oświadczył. Dodał, że gdyby ktoś zaczął podbierać posłów, to chyba oczywiste, że to koniec koalicji. Politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt spodziewają się zarazem, że tego rodzaju doniesienia będą się pojawiać w związku z zawirowaniami wokół ich ugrupowania. Po tym jak marszałek Hołownia zapowiedział rezygnację w styczniu z przywództwa w partii. Hmm. Wielu by marzyło, żebyśmy się rozpadli, przyznaje poseł Romowicz. Szymon Hołownia ma rywala z Polski. Zapewniono mu betonowe buciki. Na miejsce obecnego marszałka Sejmu jest kilkoro kandydatów, przede wszystkim Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, Ryszard Petru, a także prawdopodobnie Joanna Mucha i być może Michał Kobosko, choć ten ostatni na razie zaprzecza. Wybory mają być powszechne, więc przewodniczącym zostanie ten, kto przekona do siebie najwięcej członków partii. Szymon Hołownia jednak zostanie w polityce? Niektórzy politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt przyznają jednak w rozmowie z P A P, że wcale nie jest wykluczone, iż Szymon Hołownia zmieni zdanie i w styczniu jednak jeszcze raz wystartuje na szefa partii. Zwłaszcza jeśli nie uda mu się uzyskać stanowiska wysokiego komisarza O N Z do szyry uchodźców, o które aplikuje. Moim zdaniem jest trzydzieści procent szans, że Szymon jednak zostanie. Stanie się tak zwłaszcza wtedy, gdy szanse Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz na przywództwo będą niewielkie, mówi P A P prominentny polityk Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, chcący zachować anonimowość. Podobny scenariusz uznaje za prawdopodobny również polityk Koalicji Obywatelskiej, który również prosił o anonimowość. To jest jak z pożegnaniem angielskim i polskim. Angielskie polega na tym, że ktoś nie żegna się i wychodzi, a polskie, że ktoś się żegna i zostaje. Tutaj mamy do czynienia z tym drugim, stwierdza. Sami posłowie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w oficjalnych rozmowach nie chcą stawiać kropki nad i w sprawie dalszych losów marszałka. Dzisiaj nie ma takiego tematu. Marszałek powiedział, że idzie w innym kierunku. Szanuję jego decyzję, choć oczywiście wolałbym, żeby była inna, ale musimy przyjąć do wiadomości to, co jest, mówi poseł Wnuk. Teoretycznie wszystko jest możliwe, ale na chwilę obecną obowiązuje to, co marszałek zapowiedział, dodaje poseł Ćwik. Trzymam kciuki, żeby marszałek w grudniu został wybrany na funkcję w O N Z, o którą się stara. Co będzie później, będzie można rozmawiać później, zaznacza Romowicz.